Były chude byki i tak dalej, no to częściej spotykał się z Marcinem, a teraz na przykład ma też swoje obowiązki, on ma swoje i stary, to wiesz, to ścieżki się, wiadomo, że stary rozchodzą i się łączą w pewnym, no to jest taka sinusoida, kurwa.
Nie, no tak, po prostu Rafon ma dziecko i się odsunął, no to, to tak, ale e, słuchamy Wojtka.
Dobrze, Wojtek pewnie będzie chciał y, pocisnąć mi za to, że powiedziałem, że nie umiem powiedzieć R na reklamie.
Nie, ja właśnie dzwonię, Michał, zapytać się, czy wiesz, w jakiej sprawie dzwonię.
W jakiej sprawie?
<laughs> Znowu kortyzol do góry.
Nie, no stary, wiesz, uważam, że trzeba mieć dystans, wszystko jest zabawne i tak dalej, ale
O Jezus, ale chyba stary, chyba nie chcesz mi powiedzieć, że to, co powiedziałem, to jest coś, co ugodziło ci twój stary...
mordo, że nie, rozumiem, że to jest zabawne, rabarbar i tak dalej, te sprawy, to jest wszystko śmieszne, ale uważam, że to, to że powiedziałeś, że wystąpiłem w zjebanej reklamie yy, i ten pierdolnięty gola, to nie mówi R, mordo, mordo, to było niesmaczne.
Nie, no kur... O Jezus Maria. Przecież, stary, to jest tylko i wyłącznie dystans, Wojtek, ja... Widziałeś, stary...
Mordo, to, to było niesmaczne, nie dystans, to było niesmaczne.
Dobra, przepraszam, dobra, przepraszam w takim razie, że to powiedziałem. Było to nawiązanie w kontekście do e, tego, że Marcin e, zrobił gry z batona e, Fame
Nie mieszaj mnie w to.
A ja wiem, widziałem to.
Pozdro Wojtek, jebać Boxdela.
e, i, i, po, i powiedział, że jest przepyszny. I stary...
Ja to widziałem, ale miał to taki wydźwięk.
Dobra, to w takim razie, okej, uważam, stary, tak samo e, myślałem, stary, że cię to nie dotknie. Jeżeli cię to dotknęło, przepraszam i tyle.
Mordo, z gry całe życie mnie nic tak nie dotknęło jak to, że powiedziałeś, że pierdolnięty gola, który wystąpił w zjebanej reklamie, nie mówiąc R.
Ale stary, kurwa, przecież to nie było...
Rozumiesz?
Ja pierdolę, nie?
Nie, ale da się, da się w kuluarach wyczuć napięcie pomiędzy tymi dwoma włodarzami. To, to
Da się, ale
Może to była, może to była ta
i...
stary...
Mordo, napięcie to było między nami kiedyś.
kropla, która przelała tą czarę goryczy.
Teraz właśnie nie ma między nami napięcia, jest spoko. Z Michałem mamy dobre relacje.
Jest spoko, ale stary, kurwa, to było... Na... Ach, dobra, nie chce mi się mówić, stary, bo uważam...
Dobrze, obejrzysz sobie i przemyślisz to potem, czy to było spoko, czy nie spoko.
Stary, przepraszam, jeżeli to cię dotknęło, nie mia...
Wiesz, ja siedzę tutaj, mogę tylko oglądać. Dobrze, ale znajomi mi to wysyłają, mówią, co ty mówisz, wiesz o co chodzi, to to jest takie, uważam, lekko niesmaczne. No trzeba mieć dystans, to jest zabawne, ja się śmieję z tego całe życie, ale uważam, że to było troszkę przesada.
Okej. Okej, nie, nie miało cię to, stary, urazić. Uważam, stary, że... Yy, w...
No sam powiedziałeś, że miało poddymić, no to poddymiło przecież, nie?
Dobrze, jest...
O, jest wkurwiony Gola. Ja myślę, że tak, jest, jest,
Jest ta nutka takiej seryjnej, takiej...
Wojtek!
jest tu coś, ale, ale trzeba przyznać.
Inaczej, słuchaj, dobra, słuchajcie, chcę, czekajcie, bo to jest...
Biorę drugiego, twoje zdrowie, nie kłóćcie się, chłopaki.
Do, do, to jest, stary, to jest mo, jakby... Yy, rozumiem, że mogłem przesadzić. To jest, stary... Yy, jak sobie teraz to przemyślałem, to rzeczywiście nie musiałem używać takiego epitetu. Było to powiedzone, stary...
Może pierdolnięty gola było troszkę za dużo, wiesz o co chodzi?
No.
Okej, no to we flow programowym, w momencie, gdy, stary, y, tworzy się coś takiego, taki format jak tutaj, okej, jest mi trochę wstyd za to.
Ja wcale, wcale nie wiem, jaki to jest format i na czym polega, stary.
Tak, tylko uważam, że jakby ja ci, stary, totalnie nie bronię, wiesz, y, y, ugadzać mnie, tak samo jak, no sam wiesz, że stary... W...
Tylko ja nie mam takiej możliwości, bo siedzę tutaj, a ty siedzisz tam.
Ale stary, no ale przecież, no to wpadnij na Program kiedyś i możemy razem coś poprowadzić, możemy stary się...
No to... No to może kiedyś wpadnę, no to zrobimy sobie roast.
Nie mam z tym problemu. Ale wiem na przykład, że na spontanie... Y...
Kurwa, roast Fame M M A.
Roasta, bez kitu.
Ej, możemy zrobić roasta yy, i możemy też... Yy, no co, no ma,
No ale co, co, co na
Roasta.
jest na przykład projekt Spontan, gdzie jakby motywujesz też Guzika, żeby e, w jakimś tam stopniu mi dopierdalał i wiem, że na imprezie, stary...
spontanie, no? Ale...
Mordo!
No...
Mordo!
No wiem, że bo bomboniera a pierdolnięty gola to są
Guzik sam ci napierdalał.
No właśnie, nie, u nas, ja się z tym nie zgodzę, bo Wojtek, nie zauważam w, ze strony Wojtka, że się w przestrzeni publicznej trafiają rzeczy, że ty, że on w ciebie jakoś wjeżdża, może, może się, się śmieje bardziej, ale od ciebie da się czasami wyczuć, że, że wpierdalasz się w tego gola i lubisz mu,
dwie różne rzeczy.
Zazdrościsz mu czegoś? Bo jest przystojny, umięśniony, opalony,
lubisz mu wpierdolić szpilę i nie tylko taką dla śmiechu, tylko lubisz taką wpierdolić szpilę, żeby trochę zabolało, nie?
ma pełną brodę.
No to jest takie niesmaczne, to znaczy, wiesz, to jak może się śmiać, że łabałbał, że kurwa łatunku, to mnie też bawi. To mam wadę wymowy i...
Ale ja nie powiedziałem w ogóle o zjebanej reklamie, bo nie wiem, czy tak...
Mordo, powiedziałeś, że pierdolnięty gola w jakiejś zjebanej reklamie.
Uwa... Że nie umie powiedzieć R, bo, bo nie umie powiedzieć R.
Pierdolnięty.
No pierdolnięty gola, bo nie umie powiedzieć R. No kurwa, było to niesmaczne, ale chodziło, ale chodziło tutaj, stary, o spicy, kurwa,
No kurwa, stary, no. Twoich ust.
Że pozytywny
Dymy!
epitet, ale stary, nie miałem w ogóle...
freak.
Mordo, ja mógłbym też powiedzieć dużo różnych epitetów dziwnych o tobie, ale nie mówię tego w przestrzeni publicznej, stary.
Stary, mo... wiesz dobrze... No dobra, nikt ci nie broni, nie?
No, to prawda.
<laughs>
Lekki pot pojawił się na skroniach u Michała.
Stary, bo...
Nie chciałem tego mówić na głos, bo <laughs> pierwszy raz.
Leciutkie zapocenie i podgrzanie atmosfery.
Nie, ale szczerze, szczerze rozumiem.
Poprosimy make-up.
Nie, ale nie, bo wiadomo, że ja sobie zdałem sprawę, jak teraz rozmawiam z Wojtkiem, że rzeczywiście to było trochę takie faux pas, stary, że te...
<laughs>
Mogło, mogłem tak nie powiedzieć, stary, za co cię przepraszam. Wydaje mi się, że przesadził, przesadziłem, przepraszam publicznie.
Okej. Przyjęte przeprosiny.
Fajnie, bo przynajmniej trochę żeśmy Wojtas e, poddymili. Wydaje mi się, że e, nie było to wcale ustawione wcześniej.
Dobrze w chwilę. Nie było, nie było, on teraz próbuje
Nie było, bo,
<laughs>
wybrnąć. Widzowie, on, on
bo mi kurwa kumple
Parasol P
udaje.
wysyłają, co Boxdel
R-owy, tak jak wy
Tak.
mówi.
to robicie, kurwa.
Parasol robi fuj teraz.
No. Ale y, Wojtas, chcę ci tylko powiedzieć, że znasz mnie, stary, wiesz, że wiele razy, stary, powiedziałem, stary, różne gdzieś tam nawet gorsze rzeczy. E, no i wiesz, jaki, stary, jest nasz humor, mój humor, stary, i, i kurwa, wydaje mi się, że...
No tak, między sobą spoko, tylko ja nie mam możliwości nawet odpowiedzi, wiesz co, wiesz co chodzi?
Słuchaj, e, zróbmy tak, Wojtas, zapraszam cię, stary, na, nie wiem, będziemy robić e, jakiś następny program, gdzie będzie, stary, więcej osób. Wpadnij tutaj też, stary, zrobimy sobie podwójny program, powyzywamy się, stary, na przykład na żywo. Ty będziesz miał, stary, możliwość mnie też pociśnięcia. Możemy zrobić jakiś roaścik, stary.
Z tym roastem nie głupi pomysł, nie?
Nie, to jest, roast to jest genialny pomysł.
Ej, w
Ja
Ja
ogóle możemy...
myślę, ankieta.
się jaram, jak coś mogę w to wjeżdżać.
Możemy, możemy. Ja, ja się na to piszę, tylko mówię, że miał też możliwość
Nie, nie.
Fajnie.
odpowiedzenia, a jak siedzę w chacie i się wkurwiam, mówię, no muszę zadzwonić, bo kurwa stary, no szanujmy się, wiesz co chodzi?
Ale stary, dobra, no to ja, to ja chcę ci powiedzieć, że ja na przykład mam tak, że Trochę to wykorzystuję właśnie, nie? I to jest może chujowe, bo ja to wykorzystuję, że zawsze w jakimś programie, czy gdzieś, gdzie mam opcję, stary, gdzieś się tam uszczypnąć, to powoduje to we mnie taką chorą, stary, radość, że później Wojtas do mnie dzwoni i mówi:
A skąd, skąd musi być jakieś nacechowanie? Dlaczego? Dlaczego? Bo to mnie ciekawi, skąd się to bierze, nie?
podgryzamy się już od jakiegoś czasu, jakby z Wojtasem, chociaż ostatnio jest super, e, ale zawsze gdzieś tam ten pstryczek taki, kurwa, publiczny, no może to nie...
No jest, jest, ale to jest spoko, taka zdrowe, zdrowe takie, wiesz.
No zawsze gdzieś tam się, no on na przykład, no dobra, no Wojtas, słuchaj, Wojtas na przykład wstryka mnie teraz za pośrednictwem guzika i jestem bombonierą, nie?
No ale to jest co innego, no.
Ale, ale Błoński, powiedz, byliśmy, byliśmy w klubie, ale słuchajcie, bo chwila, bo ja Guzika nie namawiałem, żeby on cię w projekcie Spontan w jakikolwiek sposób wyzywał do walki czy przezywał.
No może coś innego, ale... No.
On się napił, on, on bardzo mu zależy na tym, bo on ma też po tej przegranej lekki uraz i zaczął tobie cisnąć po prostu, ale ja nic nie mówiłem, nie namawiałem go do tego.
Bomboniera w strachu!
Bo on bo nie ma
Nie wkurwiaj
<laughs>
strachu, Błoński był przy tym.
się.
Bomboniera jest w strachu, myślę.
Ale, no dobra, no w każdym razie jakby, żeby podsumowując i zakopując ten topór niezgody, czy tą kość niezgody, e, przepraszam Wojtek za to, że powiedziałem to dosyć jakby, e, no chamsko po prostu.
Lekkomyślnie.
I lekkomyślnie.
Okej, to dzięki wielkie przyjmuję przeprosiny, nie mam tobie już tego za złe, a swoją drogą to jeżeli chodzi o Rafona, no to mamy dobry kontakt. Bardzo mi przykro, że projekt Chudy Byk się rozpadł, bo był naprawdę zajebistą przygodą. Teraz robimy Spontan, który jest też mega zajebistą przygodą, bo lubimy podróżować.
Jutro odcinek.
Jutro stary wychodzi najmocniejszy odcinek w historii Spontanu. Naprawdę pojebany. I też przy okazji powiem, że na dwieście tysięcy subów bierzemy jednego widza, który subskrybuje nasz kanał na wyjazd.
No to jest fajne. To jest dobre.
To jest fajne. To jest fajne. Także zapraszam, dajcie suba, bo będzie zajebisty, kurwa.
Ale to, to akurat co w, jutro, w jutrzejszym odcinku wyjdzie, kurwa, na, na światło publiczne.
Nie no, to jest strasznie grube, nie? To jest...
Jest pojebane.
Ojej.
Ja, ja byłem przerażony, jak to usłyszałem.
Musicie zobaczyć minę Błońskiego, jak się dowiedział o tej informacji. No to zobaczycie, no.
Ja wiem o co to chodzi, o Donie, nie? O Donie.
No, no nie, no, ja, ja byłem w szoku, ja nic nie widziałem.
Chodzi o to,
Ale mocne.
no. I też pytam widzów tutaj, czy chcielibyście zobaczyć Guzika na gali Fame. To jest osoba, która walczyła na pierwszej gali w walce wieczoru z Boxdelem i chciałaby się znowu pojawić. Jeżeli chcecie, to napiszcie, bo kurde, myślę, że on
Pamiętam.
Znaczy o, o,
zasłużył na to.
Ojciec Freak Fightów, to jest ojciec Freak Fightów.
ogólnie, ogólnie, ogólnie chcę
On remont robił chyba, nie?
Mhm.
powiedzieć, że guzik to jest, no można Wojtek tak powiedzieć trochę, że guzik rozpoczął, stary.
Gdzieś tam u Magical.
Miał duży, duży wpływ, miał na to, że powstała gala Fame, bardzo duży,
No to jest,
Ojciec Freak Fightów.
ponieważ
ja myślę, że jakby y, Wojtas to było to ognisko, takie drewno, nie? E, Później, które dorzucało do...
myślę, że Guzik był troszkę drewnem, a ja byłem tą rozpałką z tobą.
Albo tak, albo tak, albo tak.
W sensie, ale też trzeba pamiętać, że dużo osób ma pomysły, a ostatecznie to chodzi o realizację, nie?
Bo Guzik...
Bo, bo takie rzeczy też wymyśliło pewnie pięćdziesiąt osób wcześniej, czy pięćset.
Ja miałem jedną rzecz,
Jarając Gibona gdzieś,
Tak, jarając
jedną rzecz, za którą...
ty jakbyś mi kiedyś, wiesz.
Gibona.
Ale miałem jedną rzecz, panowie, za którą naprawdę się podziwiam, to determinację, królewską determinację.
A chodzi o realizację.
I Michał to wie.
Ale co, jeszcze raz?
Że miałem królewską determinację przy tworzeniu fejmu, nie? Ty to wiesz, stary.
Ja wiem, stary, znaczy jeżeli potrzebujesz docenienia jakby, to jakby ja to szanuję, stary, nie?
Nie, nie potrzebuję, nie potrzebuję, tylko właśnie mówię, że no tak to wyglądało.
Bo jakby mówisz to w takim stylu jakbym, e, no wiesz, no nie wiem, czy mam ci też kwiaty przynieść, czy co?
A nie, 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 ty, ty też chciałeś bardzo.
<laughs> Była, była determinacja ze strony Wojtka, ale o tym, stary,
Dobry w chuj telefon.
Było, było.
wielokrotnie gadałem, że jak my z Meduzą i...
Ale przecież ja nie potrzebuję twojego teraz, kurwa, wiesz, słowa uznania, tylko to powiedziałem. Tylko powiedziałem, że miałem determinację, mordo.
Ej, ale tak... <laughs> Piękny program.
Jakiś kurwa glitch w scenariuszu.
Glitch w Matrixie. Ale nie, ogólnie, no ja stary, ja gadam na wywiadach, że jak my szukaliśmy klauna z Koszalina, no to jest kurwa prawda. Wojtek uganiał się za, za mną, żeby stary dopiąć projekt, no i się udało, no ja też...
Bo ja szukałem innego klauna wtedy.
Ej, ty też kurwa szukałeś klauna, wiesz o tym, nie?
Wow.
Tak.
On to zrobił ze Stiflerem
Ze Śląska.
A, myślałem, że chodziło o ciebie, jak się uganiał za
fejka odjebał jakiegoś.
Mówię, że Boxdela szukałem.
tobą.
No, to był punchline! Bang, bang,
O, i
To był
bang!
no i widzisz, i ja w tym momencie, czyli nazwałeś mnie klaunem, czyli ja nie cofam, stary.
roastik, kumasz. Nie, ty szukałeś jednego klauna z Koszalina, stary, a ja szukałem drugiego klauna, żeby galę stworzyć.
Nie. <laughs> Słuchaj, kurwa. <laughs> Nie wkurwiaj mnie. Ej, ale y, Wojtek, Wojtek, musimy zajebać kiedyś stand-up.
Dobra. No spoko, to zajebiemy.
Zrobimy to, stary.
No, stand up i roast. Ja już wam nie przeszkadzam, macie fajnego cage'a, się tutaj pieprzyłem, ale mówię, chciałem zadzwonić, bo czułem taką
Zrobimy to, stary.
Nie, no ja wiem, poczułeś lek, lekkie zażenowanie, stary, właśnie tekstem, który wyszedł z moich ust.
potrzebę. Delikatnie tak, delikatnie tak. Także pozdrawiam wszystkich widzów, zostawcie suba na spontanie, bo tam jest kurwa troszkę niedoceniony format, a uważam, że naprawdę dojebany.
Piona,
Trzymajcie się,
Kurwa, stary, każdy dobrze
piona
zdrówka.
wie,
Wojtka.
I kupujcie pay-per-view bilety, bo będzie dojebana gala.
że osiemdziesiąt procent intencji tego telefonu to był wypromowanie projektu Spontan.
Nie, to było moje wkurwienie. I kupujcie pay-per-view i bilety, bo naprawdę będzie zajebista gala i się już nie mogę doczekać.
Historyczna, zapomniałeś dodać. <laughs>